W dzisiejszym odcinku porównanie dwóch samochodów, które na początku XXI wieku były marzeniem niemal każdego ojca rodziny, czyli Audi A4 B6 i BMW E46. Obydwa za około 20 tysięcy złotych z benzynowymi, dość odpornymi silnikami. Zacznijmy od Audi. Początek XXI wieku w grupie Volkswagena to problem z lakierem, który schodzi z przycisków. To jest prozaiczne dosyć, nie wpływa to na jakość samochodu, ani na jego ewentualne koszty napraw, ale jest dosyć nieestetyczne. Dużo gorzej, jeśli w waszym Audi A4 B6 macie skrzynię bezstopniową Multitronic. To jest skrzynia, która potrafi się bardzo szybko zepsuć, do tego jest droga w naprawach, zwykle nie opłaca się reanimować. Warto przed zakupem takiego samochodu zwrócić uwagę na to, jaka skrzynia pracuje, bo jeśli to nie jest manual, tak jak tutaj, to możecie mieć albo S-Tronika, albo Multitronic. Niekoniecznie jest to opisane tutaj. Trzeba dekodować numer VIN albo przez dekoder internetowy, albo w autoryzowanej stacji obsługi. Ale ze skrzyniami S-Tronic, które tak naprawdę są skrzyniami DSG z Volkswagena, również mogą być problemy, bo po większych przebiegach rzędu 200 tysięcy kilometrów potrafi się w nich zepsuć mechatronika, mogą się zepsuć też sprzęgła, są dwa, jedno to jest koszt około 1000 zł, a w tak wiekowym samochodzie szansa na to, że macie przebieg poniżej 200 tysięcy jest niewielka. Także jest to rzecz, na którą koniecznie trzeba zwrócić uwagę przed zakupem. Opinia o samochodach grupy Volkswagena jest taka, że mają tanie części zamienne, ale jak przyjdzie Wam remontować przednie zawieszenie wielowahaczowe albo tylne, to wydacie po parę tysięcy złotych. Jak na wartość tego samochodu, która oscyluje w granicach 20 tysięcy złotych, nie będzie to mało. Kolejna rzecz. Kupując Audi, zwróćcie koniecznie uwagę na powłokę lakierową, na to, czy nie było bite, bo gros tych samochodów przyjechało jako rozbitki do Polski. Tutaj jeszcze uwaga na temat korozji, bo jeśli auto nie było bite, to nie powinno mieć korozji. Audi dość dobrze zabezpieczało swoje samochody. Kolejna sprawa, silnik 1.8 turbo. W tym wypadku 163 konie mechaniczne. Jest to właściwie pierwsza jednostka z turbosprężarką, która stała się tak popularna. Nie ma dużych problemów. Oczywiście ta turbosprężarka może się tutaj zepsuć, ale nową kupicie za 2000 zł, a tą używaną da się zregenerować za dużo mniej. Rozrząd tego silnika napędzany jest paskiem, ale jest tutaj też łańcuch, który spina wałki i on czasem potrafi się rozciągnąć. Koszt wymiany to jest 1500 zł. Dobrą wiadomością jest to, że ten silnik całkiem nieźle znosi instalację LPG. Koszt takiej instalacji to jest około 3000 zł, ale pozwala mocno zaoszczędzić na paliwie. Przejdźmy teraz do BMW.
Podstawowy problem BMW E46 to korozja. Zwykle, tak jak w naszym egzemplarzu poliftowym, czy już trochę lepiej zabezpieczonym, zaczyna się tutaj, od krawędzi maski, to samo jest na dolnych rantach drzwi. Warto to sprawdzić, bo potem możecie strasznie dużo pieniędzy wydać na to, żeby ten samochód doprowadzić do ładu, a i tak będzie to nieopłacalne, biorąc pod uwagę wartość. Silnik. Tutaj mamy jednostkę czterocylindrową. Wiadomo, że najfajniejsze są te sześciocylindrowe, szczególnie przed liftem, ale i ten silnik dwulitrowy 143 konie można polecić. Ma on system Valvetronic, który może się zepsuć. Naprawa to jest około 2-2,5 tysiąca złotych. Warto też zwrócić uwagę na łańcuch rozrządu, bo zdarzały się przypadki rozciągnięcia łańcucha. Jeśli w porę to dostrzeżemy, to nie będzie dużych uszczerbków dla silnika, a koszt takiego łańcucha jest porównywalny z kosztem paska w Audi. Oczywiście wymiana jest trochę droższa. Kolejna rzecz, na którą trzeba tutaj koniecznie zwrócić uwagę, to jest układ chłodzenia. Jeśli zaniedbamy, to wiadomo, że silnik może się przegrzać i narobić nam dość dużych wydatków. Ta generacja serii 3 ma także całkiem sporo problemów z elektroniką. Na szczęście nie są to poważne problemy, ale może się zdarzyć, że na przykład piksele tutaj na wyświetlaczu tym lub tym przestaną działać, nie będzie działała mata obecności pasażera na tym fotelu, popsują się czujniki ABS-u i tak dalej, i tak dalej. Niby drobne rzeczy, ale generalnie denerwujące w codziennej eksploatacji. Kolejną rzeczą, na którą musicie zwrócić uwagę w BMW, jest tylny most. Psuje się w nim tuleja numer 9 oraz podpora wału. To są rzeczy do naprawienia za około 800 tysięcy złotych. Sporych inwestycji w starym samochodzie może wymagać też tylne wielowahaczowe zawieszenie. Tu też parę tysięcy Wam na to pójdzie. Ostatnia rzecz w BMW to pękające tylne sprężyny. Generalnie pod względem awaryjności BMW wypada gorzej od Audi, przede wszystkim przez to, że koroduje. No niestety silnik 1.8 turbo 163 konie potrafi sporo wypić. Sam producent podaje średnie spalanie na poziomie 8 litrów, a realnie jest litr więcej. To dlatego tak często gazuje się ten silnik. Ale do jazdy, no powiem Wam, całkiem fajna jednostka. Turbo sobie pracuje, dość żwawo ten samochód się napędza. Tutaj mamy wersję z napędem na przód, ale z silnikiem 1.8 turbo Audi sprzedawało również wersję Quattro. Także jeśli ktoś ma potrzebę kupna samochodu potrzebnego na wyjazd na narty i tak dalej, jazdę po śniegu, to jak najbardziej. Oczywiście jest to prawdziwe Quattro. Od 0 do setki według danych producenta Audi przyspiesza w 8,6 sekundy.
I potrafi się rozpędzić do 225 km na godzinę, no całkiem nieźle. I to chyba o to chodzi tak naprawdę w takim samochodzie, który ma dawać frajdę z jazdy. W naszym egzemplarzu, no niestety ktoś poczynił taki tuning, że bardzo go zglebił, obniżył zawieszenie, więc trudno ocenić, jak ono pracuje. My jeździliśmy takimi samochodami wcześniej oczywiście i wiemy, że to wielowahaczowe zawieszenie, jeśli jest sprawne, to dobrze, dobrze jeździ. To, co mi się bardzo podoba w tym samochodzie, to jest obsługa. Jak przystało na koncern Volkswagena, jest ona bardzo intuicyjna, prosta, nie trzeba się tu do niczego przyzwyczajać. Ten samochód jest też całkiem nieźle wyposażony. Na rynku nie brakuje takich samochodów. Oczywiście jest też mała zagwozdka, bo z tyłu szyby otwierane są na korbki, ale to już chyba tradycja w naszym programie, że dostajemy takie samochody z szybami na korbki z tyłu. To, co jest zaskakujące tutaj w Audi, to niewielka ilość miejsca z przodu, bo jak na samochód klasy średniej, no to jest tak, powiedziałbym, dosyć przeciętnie. Ale chyba wszystkie samochody klasy premium z tego okresu, czyli i BMW, którym za chwilę pojedziemy, i Mercedes, który również mógł być konkurencją, oczywiście C-klasa, też nie cierpiały na jakieś szczególnie duże ilości miejsca z przodu. BMW, dwulitrowy wolnossący silnik, no nie jest tak ochoczy do przyspieszania, mimo tego, że ma tylko 20 koni mniej od tego, co w Audi. Ale są też plusy tego, bo według producenta pali trochę ponad 7 litrów. Realnie oczywiście więcej, ale mniej niż Audi. To dobra wiadomość, bo tutaj z gazem jest nieco gorzej, jest trochę trudniej go zamontować, trzeba mieć ogarniętego gazownika, który poradzi sobie z instalacją LPG do tego samochodu. Producent podaje przyspieszenie do setki około 11 sekund, czyli tak jak jakiś taki zwykły współczesny diesel 1.9, powiedzmy w Skodzie Octavii. Prędkość maksymalna też jest zbliżona do Octavii w dieslu, bo oscyluje w granicach 200 km na godzinę. No ale zawsze można poszukać sobie wersji sześciocylindrowej, która ma zdecydowanie lepsze osiągi. Niestety trudniej ją znaleźć, jest trochę droższa w zakupie, bo w eksploatacji o dziwo już niekoniecznie. BMW oczywiście ma napęd na tył, co dla jednych będzie zaletą, dla innych wadą. Dla mnie akurat jest zaletą, bo bardzo fajnie ten samochód się prowadzi dzięki temu. To, co mi się strasznie podoba w tym aucie, to jest to, że konsola jest zwrócona w stronę kierowcy. Genialne są te zegary, które są przejrzyste, a do tego bardzo fajnie wyglądają. Kierownica dobrze leży w dłoniach. Obsługa, no też właściwie nie jest jakoś bardzo skomplikowana. Wygląda trochę bardziej oldschoolowo niż w Audi, ale to mi akurat nie przeszkadza. No tutaj jedyna rzecz, której brakuje, to jest trochę mocy. I niestety w tej kategorii, no, te auta są porównywalne, ale wskazałbym jednak na Audi. Gdybym miał wybierać dla siebie samochód, to wybrałbym Audi.
Euro NCAP przeprowadził testy zderzeniowe tych modeli w 2001 roku. Obydwa otrzymały po 4 gwiazdki, mamy więc w tym wypadku remis. Nasz test tego, ile jest miejsca z tyłu, czyli znowu fotel ustawiony pode mnie z przodu. No i powiem tak, no na taksówkę to bym tego samochodu raczej nie kupił, bo pasażer o wzroście 1,85 m ma tutaj bardzo mało miejsca na nogi. Nad głową jest nieco lepiej. Chodźcie zobaczyć, jak to wygląda w BMW. Kolejny samochód do BMW. W Audi było ciasno, to zobaczcie, jak jest w BMW. Kolana dotykają fotela, głowa dotyka sufitu. No jak na samochód klasy średniej, to naprawdę jest tutaj mało miejsca. Jakby tego było mało, tutaj środkiem idzie sobie wał napędowy i ogranicza ewentualną ilość miejsca na nogi dla osoby, która siedziałaby w środku. Dobra wiadomość jest taka, że i tak raczej nikt by się tutaj nie zmieścił. Samochody kombi powinny mieć duże bagażniki. No niestety tutaj szału nie ma. W BMW 435 litrów, a w Audi jeszcze mniej, bo 422. Trudno właściwie wskazać zwycięzcę, bo tu jest trochę większy bagażnik, tu jest trochę więcej miejsca na tylnej kanapie. W tej kategorii dajemy więc remis. Z zakupem zamienników niezłej jakości nie ma absolutnie żadnych problemów, bo obydwa modele są bardzo popularne. Do tego ceny części są w ich wypadku dość zbliżone. Za przednie amortyzatory do Audi zapłacicie 420 zł, te do BMW są co prawda nieco droższe, bo kosztują 700, ale już sprzęgła wyceniane są na dokładnie tyle samo. W przypadku klocków hamulcowych nieco więcej zapłacicie za komplet do Audi. Przednie tarcze do A4 to wydatek 240 zł, do E46 380. Niezależnie od tego, który z tych samochodów dzisiaj prezentowanych wybierzecie, pamiętajcie, że coraz trudniej jest znaleźć zadbany egzemplarz. BMW jest fajne, bo ma tylny napęd i jest zwrócone w kierunku kierowcy, ale zwycięzca może być tylko jeden. Dzisiaj wygrywa Audi, dlatego że mniej się psuje, jest lepiej zabezpieczone przed korozją, a do tego taniej można je naprawić. Zdecydowanie ten samochód.